Praktycznie nie trzeźwiał. Podeszedł do mnie od tyłu i uderzył mnie w głowę. Policja przyszła, skuła mnie. On leżał tak, głowę miał na korytarzu, a nogi w przedpokoju.
Sobie powtórzymy ten cios taki młot.
Przyśniło mi się, jak ja pracuję w warsztacie i nagle sobie rano uświadomiłam, że przecież to jest jedyna rzecz, którą ja naprawdę potrafię i lubię to robić. Pan w klubie pracy powiedział mi, że przecież mogę otworzyć własną firmę, że wystarczy tylko pomysł i dobre chęci. I powiedział to w taki sposób, że jakoś po prostu połknęłam bakcyla. No nie wiem, no trafiło to do mnie i jeszcze powiedział mi, że pracuję w takim projekcie Centrum Praw Kobiet. No i okazało się, że w tym projekcie również, ponieważ to jest dla kobiet ofiar przemocy, że tam też będzie terapia, że będzie taka grupa wsparcia i to mi się bardzo w ogóle spodobało. Stwierdziłam, że to jest właśnie dla mnie. I te wszystkie panie były takie stłamszone, takie smutne, takie no stare wręcz. A potem poznajemy się, otwieramy się i każda z nas zupełnie inaczej zaczyna wyglądać. Najpierw się płacze, potem się cieszymy, potem się otwieramy, potem zupełnie inaczej wyglądamy, a potem mamy mnóstwo pomysłów. W tej chwili jestem z 9-letnim synem, odzyskałam już pełne prawa do niego. Znalazłam swojego najstarszego syna, który w tym roku skończy 18 lat. Przyjeżdża tutaj do mnie już. Razem znaleźliśmy przez internet córkę, która mieszka w Warszawie. No i jakoś to wszystko zaczyna się układać.
Sam fakt, że ja osoba tak kompletnie wycofana zdecydowałam się wyjść na scenę, dużo mi o mnie powiedział, że to niekoniecznie tak ze mną jest.
Staram się cały czas wyjść na prostą i żyć na własny rachunek, bo okazuje się, że tą całą dorosłą część życia przeżyłam na rachunek, ale i pod dyktando kogoś innego.
Ogromne wyzwolenie, po prostu poczucie siły, poczucie mocy, poczucie niezależności i takiego no, bycia ze sobą i bycia u siebie.
Teraz jest fajnie, no. Cieszę się, kiedy rano wstaję, otwieram oczy, mówię: Boże, przespana noc. Kiedy kładę się spać do łóżka, mówię: Boże, dziękuję Ci za ten dzień.
Przez pewien czas myślałam, że to życie całe nie ma w ogóle sensu, że właściwie to nic nie warto robić, że po co. Ale teraz widzę, że każdy dzień jest dla mnie jak skarb i muszę go dobrze przeżyć.
Warto pomyśleć o tym, że możemy coś zmienić. Próbować, próbować, próbować. Kiedyś się uda.
Komunikat, który podajemy Państwu bez przerwy w zasadzie dotyczy o ustawie, a w zasadzie o ustawie dotyczącej zakazu handlu w święta i otóż w związku z tym tutejsza kantyna w dniach 23 i 24 marca w pierwszy i w drugi świąt Wielkiej Nocy nie będzie czynna.
Kończy się pieśń. Monika czyta wyrok śmierci, tam Jezus na śmierć skazany. Jak pani słyszy to, to pani schodzi w dół schodów. Ewa was będzie cały czas prowadzić, tak? Tylko się najbardziej skupcie na tej pierwszej scenie w Ogrodzie Oliwnym. Bardzo was proszę, dobrze? Maryja, na której ty jesteś stacji? Gdzie na końcu? Jezus spotyka swoją matkę. Na której? Na czwartej stacji, czyli tu jest druga i jak będzie ta stacja już odczytana, to ruszasz razem z korowodem całym, zaraz za Jezusem, tak?
Jezus trzeci raz upada pod krzyżem. Stacja dziewiąta. Czy pozostaje coś jeszcze z miłości przy trzecim upadku? Czy tu jest może już koniec miłości? Może tu jest miejsce na miłość przez duże M, bo ta przez M małe już nie ma siły. Tu też się uczymy miłości przy trzecich, najgorszych, najbardziej bolesnych upadkach. Nie ma dla miłości upadków ostatecznych. Miłości, trzeci raz upadająca, ucz nas, że miłość na śmierć nie umiera. Miłość cierpliwa jest.
Ja sobie to nazwałam i tą pracę, i spektakl Zakład naprawy snów. Myśmy się uczyły wyciągać ze snów te treści, które są dla was ważne, a potem wprowadzać zmiany w rzeczywistości. Czyli nie jest to na zasadzie psychoanalizy, tylko na zasadzie pewnej interpretacji snów w języku symboli każdej z was. I spektakl byłby takim zbiorowym snem, w których każda mogłaby zagrać właściwą rolę albo zmodyfikować swoje sny. Czy dokładnie jak będzie wyglądał scenariusz nie wiem. I teraz byłoby fajnie, jakbyście wy z kolei powiedziały, po pierwsze, co myślicie o tej propozycji, a po drugie, w ogóle czego oczekujecie. Bo oczywiście to jest moja wstępna propozycja, wasze oczekiwania tutaj są najważniejsze i będziemy się z nimi liczyć i kroić to tak, żeby to wam służyło.
Mam ochotę popracować nad sobą jakby indywidualnie, a skupiamy się na grupie właściwie, więc jakby odczuwam niedosyt po prostu. Z drugiej strony ja wiem, no przygnało mnie dzisiaj, no Boże kochany, no jakbym była zupełnie się wypięła, to bym nie przyszła, a jednak...
Pamiętam swoje sny i próbuję je w jakiś sposób sobie tłumaczyć. Tam używam do tego jakichś tam senników, książek przeróżnych i powiem szczerze, że jestem bardzo na tak.
Co do snów, no to przyznam się bez bicia, że mnie się chyba coś nie śni, bo jak wstaję, to nigdy nic nie pamiętam. Ale kiedyś mi się śniło i faktycznie miałam kilka proroczych snów, które mi się sprawdziły.
Tak jak Beata powiedziała, że ona nie ma snów, tak mnie sny męczą. Bardzo mnie męczą. Ja nie mam nocy, ja nie mam na przykład drzemki 15-minutowej po południu, w której coś by mi się nie przyśniło.
Ja bardzo lubię śnić i bardzo lubię sny swoje i pamiętam, miałam wiele lat w swoim życiu takich, kiedy miałam piękne sny, z których w ogóle się nie chciałam budzić. I takie miałam codziennie poczucie, że w ogóle chciałabym tam zostać i wcale tu nie wracać.
Ja jestem zaciekawiona tym, zważywszy na to, że jednak miałam w życiu kilka takich snów, które cały czas do mnie powracają i gdzieś tam nie dają mi spokoju. I rzeczywiście chciałabym trochę nad tym popracować. Po tej pierwszej zresztą edycji mojej to się dość dużo rzeczy zmieniło zarówno we mnie, jak i w mojej sytuacji. Zmieniło się na plus. I rzeczywiście chciałabym jeszcze zrobić krok do przodu albo kilka kroków.